W jaki sposób zaznaczyć dla Twojego pola poziom zasobności gleby w magnez? Jestem w module Asystent NPK, wybrałem już pole, przechodzę dalej i przy symbolu MG klikam, otwiera mi się prosty układ wyboru i zaznaczam wartość, czy mam bardzo mało, czy mam bardzo dużo. Proszę pamiętaj, staraj się zawsze jak najdokładniej. Ta wartość jest bardzo mocno brana pod uwagę do wyników, jakie otrzymujesz. Im dokładniej wybierzesz, tym dokładniejsza liczba wyjdzie na końcu. Tym dokładniejsze i lepsze zalecenia dla Twoich roślin na Twoim polu. Ja wybieram średnio, bo taką mam, klikam i ta oto wartość zostaje przypisana do mojego pola, tego konkretnego, i na tej wartości będzie bazował algorytm, który policzy mi nawozy.